Szanowni goście, witam w imieniu Inwestycji Wielkopolski na uroczystości związanej z wmurowaniem kamienia węgielnego.
Pod inwestycję Półwiejska czterdzieści siedem. Jak wiemy, na początku było słowo, a w przypadku Półwiejskiej czterdzieści siedem na początku był beton. Dużo betonu. Pierwsze prace i koncepcje rozpoczęły się już w dwa tysiące szóstym roku, a zanim to wszystko nabrało kształtu, uzyskano wszystkie zgody, potrzeba było dużo czasu. I ważnego przedstawiciela tejże rodziny zapraszam już teraz na scenę, pana Andrzeja Marszałka, wspólnika spółki Inwestycje Wielkopolski.
W imieniu udziałowców i pracowników spółki chciałbym wszystkich Państwa przywitać i podziękować za Wasze przybycie.
Głównym motywem naszego działania tak naprawdę jest wiara w miasto. W miasto, w którym zapuszczone i opustoszałe kamienice zostaną przywrócone do życia. W miasto, w którym zdegradowane od dziesięcioleci place, kiedyś zabudowane często, dzisiaj zostaną ponownie włączone do tkanki miejskiej.
Trzeba chylić czoła przed inwestorami, którzy z taką determinacją doprowadzili co najmniej do dzisiejszego dnia.
Rozmowy z miastem i z miejskim konserwatorem zabytków trwały bardzo długo, bo był to okres, no, spokojnie można powiedzieć, że roku, jeśli nie więcej. Dla architekta to jest rzadkość, żeby spotkać inwestora, który ma tak nietypowe, trudne działki, na których możemy spokojnie powiedzieć, że nauczyliśmy się bardzo wiele, a w szczególności rozwiązywania tematów, które na początku wydawały się niemożliwe do rozwiązania.
I teraz pytanie, co to jest lokalizacja? Każdy z nas trochę inaczej to odbiera, ale dobra lokalizacja to jest bardzo dobra dostępność komunikacyjna, także piesza.
Proszę Państwa, proboszczuję tutaj w Bożym Ciele od trzydziestu lat. Jestem świadkiem tego, jak zmienia się otoczenie. Dobrze, jeśli wysiłkom ludzi i pracy i pomysłom także towarzyszy Boże błogosławieństwo. Niech ci, którzy swoim trudem nadają nowy kształt rzeczom przez Ciebie stworzonym, uznają swoją godność i radują się z tego, że ich praca przyczynia się do postępu ludzkiej rodziny i przynosi Tobie chwałę.
Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi. Zapraszamy pan Grzegorz Kordys, Ryszard Jańcz, proszeni na scenę.
Pięćdziesiątka to też godny wiek. Czy mogę wyciągnąć prezent?
Teraz wiecie, dla kogo jeżdżę. Dla Inwestycji Wielkopolski.
Jeszcze raz, jeszcze.
Brawo, przepięknie, dziękuję. Niech się pięknie niesie po postępie.
Żebyście byli, o, teraz mowa o sąsiadach, przykładem dobrych i życzliwych relacji sąsiedzkich. Wasze zdrowie.
A teraz już na scenę zapraszam najmłodszego przedstawiciela rodziny inwestycji wielkopolskich Stanisława Kordysa. Trzy podwójne bilety na cudowne koncerty, które wkrótce odbędą się w Poznaniu. Stanisław, masz już doświadczenie, rok temu losowałeś na Nowym Chwaliszewie. Wielu uszczęśliwiłeś. Pora zrobić to ponownie. Nie czujesz tremy. I najpierw losujemy bilety na koncert Placido Domingo. Uuu, i to podwójne. Mhm. Zapraszamy pana Łukasza Hermana, szczęśliwego zwycięzcę z firmy Herman. Panie Łukaszu, serdeczne gratulacje. Placido to na pewno pana ulubiony. Przekonamy się. Szczęśliwą zwycięzczynią biletów na koncert Iron Maiden i Slayera. Od lasa do sasa. Od sasa do lasa. Anna Prenzler. Domiporta kropka p l. Zapraszamy. Iron Maiden, wszystkie płyty, koszulki. Nie wzięła pani dzisiaj akurat koszulki. Gratulacje. Jest. Koncert Edyty Bartosiewicz. Szymon Chełpa. Gratulacje. Oj, bardzo zdradliwy stopień. Stanisław, bardzo ci dziękuję za, za pomoc. Dobra robota. Brawa. Jeszcze będziesz miał dzisiaj swoje pięć minut. Oficjalnym opisem inwestycji wielkopolskich we właściwym miejscu. Reprezentującego samego wykonawcę. Teraz zapraszam wspólników Spółki Inwestycji Wielkopolskich. Jest, jest. Łopata jest. Zapraszam. Pana Andrzeja Marszała podpisami bardzo proszę o złożenie tej. Są zdjęcia rodzinne, jest dzisiejszy, dzisiejsze wydanie gazety. Będzie już zdjęcie.
Jeszcze dla tych, które mają wolne w tradycji inwestycji wielkopolskich każda zabytek ma możliwość dorzucenia. I zachęcam gorąco, żeby w tym czasie wpisać parę słów do księgi pamiątkowej. Dzisiejszy jubilat Ryszard Jaś także serdecznie dołożył kupienie. Roku do amerykańskich kin wchodziły szczęki, wchodził pies.
Oh, I wonder, baby, what I see. If by chance my real integrity, if I fear or want yours to free, or it's you who flips it on me.